Strefa ziemia raptownie się zmienia. Czas pokuty czy czas odkupienia już skuty. Grawitacją przykuty tej nuty, przybity jak okręt rozbity. Zaraz wszystko zobaczysz, niczym w kuli wróżbity. Łeb zryty przez czas, czy przez temat zażyty, rozmyty. Obraz podróży tak długiej, że już nie czuję odnóży. Pisk i wróży mi, wiem, że ci to służy mi. Nie bardzo zasłużył sobie na luksus i dobrobyty. Bywa owca cała i wilk syty hała, nie jedna duszyczka ostrzegała. I co? Teoria się sprzedała, bo historia lubi się powtarzać podobno. Przepraszam bardzo, że wolę żyć osobno. Masz na sumieniu wiele akcji krzywych. Zbyt często, ziomeczku, mówisz do żywych, to umarli ci wszystko wytłumaczą, wyznaczą ci drogi. Gdy tylko zobaczą w roku szepty, jedynie oni znają recepty wielu rzeczy świetny, wielu rzeczy tandetny. Mnie nauczyło jednego, szlachetny, nie jak grzyby czy kamienie, chrześcijańskie ryby, żadne zbawienie, istnienie. Gdzie się zaczyna? W górę jak ptaszyna, czy w dół jak lawina? Ten, co osądza, czyja to wina? Kpina, chyba się popłacze, wykracze ci śmierć, już po tobie skacze. Nie ja, nie ja, w żadnym wypadku dostałem ten dar od dziadka w spadku, to rymy nie czar. Dziękuję ci, dziadku, do reszty dojdziesz sam. Niech ten track będzie jak balsam na duszę, która osłabła.
Już idzie.
Spodziewaj się diabła.